Sobie to puścić na YouTube'a, nie?
30, 20, 10, 5 5 HP.
To jest ten sam typ, może. Czekaj, czekaj, czekajcie, nie wychodźcie, bo patrz, mamy punkty jeszcze za go! Na niego. Ja oglądam do końca meczu. A, ci wygrali, ile było? 8 fragów, no. Dobra, ale ładna rundka.
Jakie 8 fragów?
Drugie miejsce czy trzecie?
Mieliśmy czwarte. Ale jakbyśmy byli w trójkę, to byśmy więcej ugrali.
Gdybym wtedy... Ale dwa razy tego samego typa dojechałem.
Ale to Taco Time jest wkurzające.
No, ja się nie mogę zedytować, jakby tak, to bym tam tego porobił i bym miał HP jeszcze.
Mówiłem ci. No.
Dwa ostatnie karne to biłem niechcący.
Ale nie, gdyby nie to tako.
No. A, no tak, miałem to zakończyć. Poczekaj.
Ale dobrze.